Dzień dobry wieczór. Dzisiaj mamy taką multipakę. O. Tu się coś ułożyło nie tak jak trzeba. Dobra. I tu mamy na razie wszystko. Yy, dobra. Zacznijmy od tej najmniejszej. Tą odłożę, tą odłożę. Co tutaj mamy? Co to za jakaś jest niespodzianka? A, tutaj mamy e, łącznik taki do, e, do Lenovo Mi Mix trzysta, trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia i Lenovo e, jakieś tam jeszcze chyba IdeaPad e, z taką końcóweczką malutką. Zaraz zobaczę jeszcze, jaki jest to y, wymiar. Tutaj mamy jaki wymiar końcówki. trzy i trzy dziesiąte milimetra. A od środka to już nie wiem, czy będę mógł, pewnie nie będę mógł, nie, to już nie dam rady zmierzyć. <laughs> W każdym bądź razie tutaj grubość jest trzy i trzy dziesiąte milimetra końcóweczka. I tutaj mamy U S B C, Power Delivery do dwudziestu watów, ładowanie. Także jeżeli, jeżeli komuś taki się przyda, to on działa, bo już wypróbowałem, sprawdzałem na swoim y, komputerze, na, na swoim pseudokomputerze, bo to jest Lenovo taki, y, taki półtablet, dwa w jednym, pół tablet, pół, pół laptop.
z wyjmowanym ekranem Mi Mix trzysta albo trzysta dwadzieścia, to na tych sprawdzałem. Dobrze, co mamy następnego? Tutaj mamy kulkę do żyroskopową do ćwiczenia mięśni rąk. Na opakowaniu coś mamy. Powerball. Tu powinna być z automatycznym startem. Zamówiłem taką, bo to trzeba się nauczyć też startowania, jak jest, ale to już dla takich, którzy umieją to robić. Ja dopiero będę się bawił, zaczynał przygodę z tą kulką, z tą y, sferyczną, z, z drugim rdzeniem w środku. Ona ma do y, trzydziestu sześciu kilogramów odchylenie, także, także o, nawet, nawet ciężka jest. Ona chyba waży trzysta sześćdziesiąt gramów. Tutaj mamy jeszcze taką zapinkę na nadgarstek, taką smyczkę. No i co? I to polega na tym, żeby nad, naciągnąć, tak jak samochodzik się naciąga na sprężynce czasami, i, i to trzeba się nauczyć tym obsługiwać. Dam link na dole, jak to zacznie działać. Dam link w opisie, jak to, jak to będzie działało, bo nie wykluczam też, że jest uszkodzona ta, ta kulka, bo ona powinna już... No, ona tutaj coś za bardzo stuka. Więc, więc nie wiem, czy przypadkiem nie jest uszkodzona. No i jestem bardzo zawiedziony, ale postaram się jeszcze, po, popatrzę. Link dam do, w opisie i do i filmu instruktażowego, i do samego produktu.
To powinno działać w ten sposób, że trzyma się kulkę, tu się rdzeń porusza i w ten sposób y, łapiemy y, obroty i to trzeba utrzymać te obroty tam. I to jest tak jak y, mają y, kosmonauci na, na tej y, takiej obrotowej, y, nie wiem jak to się nazywa, gdzie mają przeciążenia y, liczone. I tutaj tak, tak samo, na tym, na tym samym zasadzie polega, że to trzeba tak właśnie ruszać nadgarstkiem. Można sobie w ten sposób robić, w ten sposób i to na każdy mięsień działa inaczej. Mnie chodziło o to, żeby tutaj działać na, na nadgarstek sam, ale można działać i na triceps, i na biceps, i na tutaj na łokieć. Także różne, różne części ręki można ćwiczyć. I od sześciu do trzydziestu sześciu kilogramów jest y, przeciążenie. Także, także jak, jak hantelki, można powiedzieć. Dobrze, to to mamy też już z głowy. I ostatnia rzecz została największa. Jestem też jej najbardziej ciekawy. Wiele osób chwaliło. Co prawda lato się kończy, ale, ale jeszcze komary są, muszki też są. Tutaj nic nie ma więcej. Komary są, muszki są. To jest taka lampa ultrafioletowa. Akurat ja kupiłem wersję Xiaomi Mijia na akumulator na, na U S B i ona ma za zadanie, tak jak czasami w sklepach widać te, te takie światełka ultrafioletowe i często trzepią tak. I tam właśnie jak wpadnie y, mucha albo, y, albo coś, jakiś insekt, to wtedy prądem je poraża i, i się y, insekt tutaj zabija. No, nie jest to za, za ładnie. Troszeczkę tutaj chyba muszę to powiedzieć, pokazać im, że to jest, nie wiem, no nie wiem, czy to będzie działało.
Zobaczymy, zobaczymy, czy działa właśnie. Tylko rozwinę ten przewód. A może nawet nie będę rozwijał, tylko go po prostu wysunę jedną. Zwój jeden i, i sprawdzimy. No niby, no niby coś tam działa. A, i tutaj jest, i tu jest odkręcana, yy, odkręcana szufladka, gdzie wpadają wszystkie insekty i to trzeba co jakiś czas, codziennie najlepiej, yy, wy, wyrzucić, opróżnić. No i co? I stawiamy coś takiego na parapecie i to wabi yy, światełkiem ultrafioletowym yy, wszystkie komary, muszki, yy, wszystkie żyjątka wieczorne, albo i nawet w dzień, nie wiem, czy w dzień to działa, czy nie. Yy, kupiłem to, żeby wieczorem nie działa, żeby nie <laughs> kąsały dzieci yy, komary. No teraz już się akurat sezon kończy. Mam nadzieję, że zadziała. Dam znać w opisie, czy łapie cokolwiek na naszej szufladce. Także to tyle na dzisiaj. Kłaniam się, życzę miłego dnia, wieczoru. Liczę na wiadomo i zapraszam do naszego coraz większego grona subskrybentów, bo jest sześć procent tylko stałych, no ale dziewięćdziesiąt ponad procent. Dawajcie linki, dawajcie te polecajki, przekazujcie jakieś filmy, jak wam się podobają znajomym, może ktoś się zdecyduje zasubskrybować, żeby to nasze grono się powiększało. A obiecuję, że będzie jeszcze, jeszcze dużo ciekawych rzeczy. Kłaniam się, do zobaczenia. Cześć, pozdrawiam, nara.